Cześć czołem. Na polskim rynku wydawniczym istnieje całe mnóstwo podobnych do siebie poradników traktujących na temat bushcraftu czy survivalu. Jednak wśród tej całej masy podobnych do siebie książek można znaleźć tak zwane perełki, czyli takie pozycje, które wyróżniają się na tle konkurencji. I właśnie dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam parę słów na temat dwóch książek, które moim zdaniem są takimi pozycjami i z którymi war- moim zdaniem warto się zaznajomić. Pierwszą z nich jest Unikanie podczas szkolenia SERE autora Rafała Kowala-Kowalskiego. Premiera tej książki była całkiem niedawno, natomiast yy, dziś w tym filmiku nie będzie poświęcone jej dużo, dużo czasu, ponieważ zas- moim zdaniem zasługuje na zupełnie osobny filmik, gdyż jest to pozycja unikatowa na polskim rynku wydawniczym. Sam autor jest yy, wojskowym instruktorem, który właśnie prowadzi takie kursy SERE w wojsku i na podstawie jego wieloletnich doświadczeń, doświadczeń wydał do tej pory dwie książki z, z zakresu tematyki SERE, wojskowego kursu. Pierwsza, pozy- pierwsza książka, którą wydał kilka lat temu, była na temat survivalu. Ta jest poświęcona drugiej literze, literce tego akronimu, czyli unikaniu podczas tego szkolenia. Trzecia, trzecia być może, jeżeli autor zdecyduje się na wydanie, będzie odzyskiwaniu, czwarta na temat ucieczki. Ale nie ma co wybiegać w przyszłość. Jeżeli autor będzie chciał wydać takie książki, to wyda, jeżeli nie, no to nie będzie. I cykl wydawniczy zakończy się na tych dwóch książkach. Jednak wracając do tej pierwszej książki, czyli Survivalu podczas szkolenia SERE. Jest to książka, która jest napisana bardzo zwięźle, ponieważ na około dwustu stronach zawarta jest naprawdę potężna dawka wiedzy, która jest y, przydatna nie tylko w wojsku, ale także w cywilnej turystyce, w bushcrafcie czy podczas ym, symulacji survivalowych. Niech Was nie zmyli tutaj um, autor. Zapewniam, że to są te same osoby, tylko pierwszą książkę autor wydał pod jakby pseudonimem.
Co ta książka zawiera w sobie? Nie będę tutaj omawiał jakby szczegółów treści, czy recenzował te książki, natomiast z grubsza powiem, o czym ta książka właściwie jest, co w niej można znaleźć, jakie informacje. Książka podzielona jest jakby na pięć rozdziałów. Pierwszy traktuje o survivalu jako przetrwaniu, czyli jest tam mniej więcej poruszony temat doboru ekwipunku, pakowania plecaka, higieny, czy jakichś tam zasad B H P podczas y, działań survivalowych. Drugi jest, y, poświę-, drugi rozdział poświęcony jest tematyce budowy schronień, sposobów rozpalania ognia, rodzajów ognisk, trochę o medycynie y, przetrwania. Trzeci rozdział poświęcony jest nawigacji. Nawigacji z punktu widzenia właśnie no, wojskowego, bo ta książka jest jakby dedykowana survivalowi podczas szkolenia SERE, czyli tak jak wspomniałem, podczas tych kursów wojskowych. Jednak y, nawet te porady zawarte w tym rozdziale o temat nawigacji mo-, y, osoba cywilna może całkiem śmiało wykorzystać podczas swoich wycieczek. Czwarty rozdział poświęcony jest tematyce pozyskiwaniu, uzdatnianiu wody w terenie. Piąty jest poświęcony temu, co można zjeść w lesie. I tak jak wspomniałem, książka jest dość zwartą pozycją, ponieważ z-, z-, jest spisana na troszkę ponad dwustu stronach. Informacje w niej zawarte są typowo survivalowe, typowo survivalowe, jednak tak jak można się domyśleć, bushcraft i survival to są jakby dziedziny ze sobą pokrewne, więc całkiem śmiało można wykorzystywać te porady nie tylko w survivalu, także podczas wypadów bushcraftowych, czy nawet zwykłych wycieczek, wycieczek do lasu. Dlaczego moim zdaniem ta książka jest inna niż większość poradników survivalowych dostępnych na polskim rynku? Jest inna przede wszystkim dlatego, że autor jest wieloletnim praktykiem. Wieloletnim wojskowym praktykiem, który, który uczy ludzi sztuki survivalu w wojsku na co dzień. Książka, książkę przeczytałem już właściwie dość dawno, jednak bardzo chętnie do niej wracam. Jest to książka, e, która zagościła u mnie na półce na stałe. Jest tam bardzo wiele przydatnych patentów pokazanych jak yy, odnośnie właśnie tego survivalu.
I co jest, co jest fajne w tej książce, że jest y, nie tylko treść, może podam przykład, o co mi chodzi, że jest właśnie w taki bardzo fajny sposób napisana, że jest treść, są obrazki, zdjęcia albo obrazki i te zdjęcia albo obrazki są podpisane w taki sposób, że są jakby ilustracją do treści omawianych w książce. Co jest moim zdaniem bardzo fajnym rozwiązaniem, gdyż poz- pozwala zobrazować to, o czym autor pisał. Są też właśnie takie porady istotne, które autor zawarł na żółtym tle. Nie będę tutaj pokazywał więcej odnośnie tego. W każdym razie zachęcam do zapoznania się z tą książką. I przy okazji chciałbym też zrobić malutki konkurs. Mam jeden egzemplarz książki, który bardzo chętnie oddam w ręce osoby, która napisze pod tym filmikiem bardzo yy, napisze pod tym filmikiem, dlaczego chciałaby dostać tą książkę, dlaczego jej się może ta książka przydać, czy w jakiś inny sposób tym komentarzem mnie zaciekawi i wyrazi chęć posiadania tej książki. Konkurs będzie trwał do pierwszego maja. pierwszego maja wyłonię zwycięzcę, który otrzyma egzemplarz tej książki. Zgłoszenia przyjmuję do końca kwietnia. Pod spodem w opisie filmiku zamieszczę jeszcze link do strony autora, gdzie możecie się właśnie zaznajomić, jakby więcej informacji na temat samego autora zasięgnąć, czy jego książek, bo napisał nie tylko te dwie książki, które pokazałem, ale też inne książki wydał. Więc yy, zachęcam do odwiedzenia strony autora i czekam na Wasze zgłoszenia pod tym filmikiem. Pozdrawiam.